Cześć, z tej strony Arek ze sklepu Garłacz.
Dzień dobry.
Właśnie gościmy tutaj u pana Marka Wośka. Witam.
Witam ponownie.
Pan Marek jest właścicielem firmy ANIMAR, jest lekarzem weterynarii, specjalistą w zakresie chorób tutaj gołębi, drobiu. No i dzisiaj przyjechaliśmy porozmawiać sobie o sezonie lotowym, tak jak zapowiadaliśmy tutaj podczas wizyty lutowej, tak, to spotkanie właśnie, więc dzisiaj przyjechaliśmy i porozmawiamy sobie na temat tego chyba najbardziej intensywnego okresu w hodowli.
Spotykamy się już w zupełnie innych okolicznościach, tak? Mamy słoneczko za oknem. Wcześniej dwa odcinki to była jeszcze mrok, tak? Ciemnica, natomiast już widać wiosnę za oknem i myślę, że w tym takim nastroju wiosennym tutaj ten odcinek będzie nagrywany.
Tak, tak.
Tak jak wspomniałeś, zaczynamy loty, tak? Zaczynamy to, na co wszyscy hodowcy gołębi pocztowych czekają, konkursy, czekają na to, żeby się zmierzyć z rywalami, czekają na to, żeby ich gołębie pierwsze przyleciały do gołębnika, tak? Ale żeby do tego doprowadzić, tak? Żeby gołębie były w kondycji, no to muszą być zdrowe, muszą być w pełni sił, muszą być w pełni formy i już mam takie sygnały tutaj niestety, że nie zawsze idzie to w parze, tak? To przygotowanie nie idzie w parze z aspiracjami. Zdarzają się już problemy ze spóźnieniami gołębi, zdarzają się problemy z tym, że gołębie nie wracają z treningów. No i najczęstszą przyczyną jest bagatelizowanie rzęsistka. Tak? Rzęsistka, tricho, jak go będziemy zwali, żółty guzek, trichomonoza. Jest on niedoceniony i jest on bardzo częstą przyczyną problemów właśnie zdrowotnych. Od tego się zaczyna. To jest ten czynnik, który powoduje otwarcie tych wrót zakażenia i później wszystkie patogeny, które gdzieś się czają w ukryciu w środowisku, bądź nawet gołąb jest takim nosicielem, tak, tych patogenów. Przy obniżeniu odporności, przy spadku odporności, jakie wywołuje trichomonoza, może spowodować poważny problem. No, dosyć dużo zgłoszeń, dosyć dużo zapytań Mam odnośnie czy zerwanych skrzydeł, tak, czy właśnie tego spóźniania. No tutaj, biorąc pod uwagę diagnostykę mikrobiologiczną, to zauważyłem, że dosyć częstą przyczyną tego problemu wydolnościowego, tego problemu z naderwaniami, z nadwyrężeniami skrzydeł, no jakoś dziwnie się zbiega w badaniach mikrobiologicznych gronkowiec. Także tu też można domniemywać, że ta bakteria też może przyczyniać się do osłabienia, może się przyczyniać do problemów w obrębie stawów, w obrębie mięśni i tych struktur ścięgnisto-włóknistych. Tak? Oczywiście pasza, karma też tutaj odgrywa istotną rolę, tak? Zbyt duża podaż białka w karmie też może powodować, że ptaki nie są w stanie jeszcze tego zmetabolizować i też może dojść do takiego tak zwanego przebiałkowania.
No tutaj mieliśmy właśnie... No właśnie, mieliśmy tutaj okres rozrodczy, tak, lęgowy.
Tak, tak. Mhm.
Gołębie dostawały dużą ilość białka, właśnie wysokobiałkowe karmy, do tego jakieś suplementy pewnie białkowe i właśnie zauważyłem, że często się gdzieś to tam ten problem...
Może to się właśnie wszystko skumulować i tym bardziej, że czasami zbyt szybko chcemy od tych gołębi zbyt wiele. Tak? No, to jest taka... Chcemy dobrze, natomiast nie zawsze to wychodzi. Jeśli chodzi o asortyment, który oferuje na okres lotów, na okres tutaj, na ten okres życia gołębia, to może zacznę od karnityny, ze względu na to, że ta karnityna kiedyś była takim jednym z bardziej, znaczy może nie, że wydajnych, ale była jedną z najwyższych karnityn, jeśli chodzi o stężenie karnityny w karnitynie, tak, na rynku. Około 200 gramów na litr karnityny w tym preparacie jest. Z tym, że jeśli chodzi o karnitynę, musicie Państwo pamiętać jedno. Karnityna jest substancją, która musi być podawana do picia gołębiom już w okresie treningu. Musi być podawana w okresie treningu ze względu na to, że ona ma taką tendencję do odkładania się w wątrobie, do magazynowania. Jeśli będzie podawana na bieżąco, to ona będzie spalana na bieżąco. Natomiast jeśli chcemy, żeby ta karnityna była uwalniana w trudnych sytuacjach, czyli generalnie loty długie, loty długodystansowe bądź loty ciężkie, ona musi wysycić wątrobę i ona musi powoli z tej wątroby uwalniać. Dlatego podajemy już w okresie treningów I jeśli tego nie zrobiliśmy, to musimy przyjąć wyższe dawki, już około 3, 4, 5 ml nawet na litr wody. Tak? Jeśli chodzi o gołębie dorosłe, karnityna, natomiast bardzo dobrze w przypadku gołębi młodych, na loty gołębi młodych sprawdza się karnitol MG. Jest tutaj mniejsza zawartość karnityny, natomiast jest duża ilość magnezu, także jest to alternatywa, tym bardziej, że w okresie już treningów gołębi młodych i lotów gołębi młodych magnez będzie tym czynnikiem, który będzie jeszcze bardziej wpływał na mineralizację kości, na wzmacnianie struktur kostnych. To są takie dwa, można powiedzieć, dopalacze, jeśli chodzi o loty. Do zwykłego, znaczy zwykłego, codziennego stosowania w tym okresie lotowym proponuję gołąbloty, elektrolity. Jest to preparat, który pojawił się już w półlitrowych opakowaniach ze względu na to, że cieszy się dużą popularnością i właśnie miałem sygnały, że 250 ml jest no, nie wszystkim wystarczające. Dlatego jest w półlitrowym opakowaniu. Jest to preparat elektrolitowy, który podajemy po przylocie. Jego zadanie, główne zadanie, regeneracja, nawodnienie, uzupełnienie elektrolitów. W okresie intensywnych upałów, w okresie wysokich temperatur też zalecane jest do podawania do wody, żeby ptaki się nie odwadniały. Kolejnym takim preparatem, który jest zalecany przeze mnie w okresie powrotu, jest to Gołąb Witalność Extra. Też w półlitrowym opakowaniu, aczkolwiek no mamy inne też konfekcje 100 i 250 ml. Natomiast no, półlitrówka bardzo dobrze się przyjęła i jest ona ekonomiczna i właśnie ci hodowcy, którzy się poznali, już zapoznali z tym preparatem, bardzo często właśnie kupują 500. Gołąb Witalność Extra jest preparatem o właściwościach wykrztuśnych, preparatem o właściwościach, który powoduje rozluźnienie śluzu, powoduje upłynienie tego zalegającego śluzu i wydalanie go na zewnątrz. Tak, taka jest idea tego preparatu i tak rzeczywiście działa. Oprócz tego zawarty jest w nim jodek potasu, czyli substancja, która jod w postaci jodku potasu, substancja, która ma właściwości bakteriobójcze, grzybobójcze, aczkolwiek od razu zaznaczam, to nie jest lek, tak? To jest preparat, który jest do profilaktyki, do tego, żeby leków nie stosować, albo stosować w jak najmniejszej ilości. To mamy przylot, tak? Natomiast jeśli chodzi o uzupełnienie energii, o wzmocnienie ptaków, to tutaj mamy jeszcze preparat, który się nazywa Gastric Booster. To jest preparat, który podajemy na karmę. Najlepiej podawać na karmę ze względu na to, że w wodzie, podawany w wodzie może powodować tak zwane brudne noski u gołębi. No, ma takie właściwości. Są tutaj krótko łańcuchowe kwasy tłuszczowe, które powodują wzrost, znaczy uzupełniają niedobory energetyczne, tak? Są one później w trakcie wysiłku włączone w szereg energetyczny, metaboliczny, są spalane i stąd gołąb ma więcej energii. Co jeszcze, jeśli chodzi o regenerację? Gołąb Protector jest takim preparatem, który warto mieć w swojej apteczce, ze względu na to, że jest to preparat, który wspomaga i regeneruje wątrobę i nerki, tak? Także jeśli gdzieś tam będzie problem z jakimś przedobrzeniem, czy to właśnie białkiem, czy tłuszczami, czy podejrzewamy, że pasza, karma jest niewłaściwej jakości, proponuję właśnie Protektor. Zdecydowanie fajnie nawet się sprawdza w przypadku ptaków z podejrzeniem paramyksowirozy. Także tu mamy taką podstawę lotową, natomiast warto pamiętać również o antymykotrichu i o kokacidzie, które podawane w okresie lotów, co drugi, trzeci dzień w połączeniu, skutecznie ograniczają namnażanie się rzęsistka, skutecznie zapobiegają rozwojowi kandydiazy, ograniczają generalnie te infekcje grzybicze. Także
Tutaj sami hodowcy właśnie, którzy stosują te preparaty właśnie antymykotrich i kokacid, no często gdzieś tam właśnie mówią, że przy wychowie młodych widać ich zalety, że te młode też znacznie mniej upadków, rzadziej trzeba właśnie jakieś tam stosować jakieś leczenia i tak dalej. Po prostu opierają się na tych produktach i No i że fajnie, fajnie działają właśnie w ten sposób.
Znaczy w przypadku gołębi młodych, no tutaj nic nie zastąpi mikroskopu, nic nie zastąpi jednak badania, tak, ze względu na to, że mamy nadzieję, że ptaki są zdrowe do momentu, kiedy <laughs> zaczynają chorować, tak.
Mhm. Zgadza się.
Później, jeśli chodzi o ptaki młode, bardzo często jest już niestety za późno, bo już też w tym roku sekcjonowałem ptaki młode, już odsadzone, które miały już postać narządową trichomonozy, czyli uszkodzoną wątrobę, miały już guzki w jamie brzusznej, także no to już była taka postać zaawansowana.
Mhm. Czyli jakiś czas już musiało też to trwać, że doszło do takiej sytuacji, nie?
No dokładnie, dokładnie.
Że można było gdzieś wcześniej
To jest ten problem, że często zapominamy o tym, że stare karmiąc młode przekazują wszystko, co mają im do zaoferowania.
zadziałać. Mhm.
Oprócz karmy również te złe rzeczy, czyli patogeny, bakterie i rzęsistki, tak? Natomiast no, nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, jakim niebezpiecznym jest właśnie pasożytem rzęsistek, ze względu na to, że może być przekazany poprzez karmienie młodych, tak? Z mleczkiem, z karmą, ze starego do młodego gołębia. Natomiast również, jeśli stare mają rzęsistka, jest on w gnieździe, tak? Może przenikać przez odbyt w młodym organizmie i może właśnie powodować tą postać guzków, tak? Czy może wnikać przez pępek niezagojony i również to może być ta forma pępkowa.
Mhm. Mhm.
Jelitami może dostawać się do narządów wewnętrznych, do wątroby, jak również przez wolę może przenikać drogą krwionośną do tych właśnie narządów miąższowych. Uwielbia wątrobę. Bardzo często jest izolowany z wątroby, ale często też pojawiają się guzki na błonach surowiczych jamy brzusznej. Także no, ten rzęsistek jest, tak jak dzisiaj rozmawiałem nawet z hodowcą, największym chyba killerem, jeśli chodzi o młode gołębie.
No troszeczkę właśnie bagatelizowany, właśnie gdzieś tam kojarzone z dziobem, tam gdzieś z wolem, tak? Ale nie właśnie z tymi przypadkami, co pan tutaj wymienił.
Znaczy, nie zawsze to, co jest w dziobie, nie zawsze ten guzek żółty, który jest w dziobie, jest rzęsistkiem, tak?
Mhm.
Bardzo wiele chorób ma podobne postacie. Są to czy grzybice, czy choroby wirusowe jak ospa, czy niektórzy mylą te cętki, które są na podniebieniu przy szparze dziobowej, mylą to właśnie z rzęsistkiem, a to załóżmy kamienie ślinowe albo jakieś pozostałości po herpeswirozie. Także tutaj mówię, mikroskop jest tym narzędziem, instrumentem, który powinien zdecydować o dalszej strategii, jeśli znajdziemy coś w dziobie.
Mhm.
Coś, co jest uformowane w kształcie guzka, czy jakichś nalotów, to warto sprawdzić.
Tutaj przy okazji tych guzków gdzieś hodowcy często też zadają te pytania właśnie, jak jest żółty nalot, to jest żółty guzek, a jak jest biały nalot, to jest grzyb na przykład właśnie. I to jest...
Znaczy, ja
Czy tutaj możemy jakoś tak chociaż...
nie byłbym skłonny do tego, żeby w ten sposób to szeregować. No, <laughs> ludzie chcą mieć taką łatwość, jeśli chodzi o diagnostykę.
Mhm.
No nie jest takie proste. Ja mimo tylu lat spędzonych przy diagnostyce właśnie gołębi, ptaków, naprawdę nigdy nie byłbym w stanie postawić diagnozy na podstawie tylko i wyłącznie zdjęcia. No czasami niektórzy diagnozują po kolorze kału. No.
Tak, po odchodach właśnie często to
Chciałbym mieć takie zdolności i mieć taką wiedzę. No.
zielone kał na przykład, tak, to salmonella, coś takiego, a to tak naprawdę powodu może być tysiące.
To znaczy, no, im dłużej zajmuję się badaniem gołębi, tym bardziej człowiek z pokorą do tego podchodzi i czasami nawet patrząc do dzioba, tak, widzę, a są żółte, tak, będzie żółty guzek. Nie, nie ma. Dlatego nigdy nie stawiam diagnozy, jeśli chodzi o tego typu obrazy. Tak? No trzeba to, mamy XXI wiek, mamy narzędzia, które pomagają nam w pracy, mikroskop, tak? Mamy diagnostykę mikrobiologiczną, wirusologiczną. Mamy naprawdę pełen wachlarz, którym możemy wspomóc tą hodowlę. Boleję nad tym, że często ciężko jest namówić hodowców, aczkolwiek no już jest coraz lepiej, na badanie wirusologiczne. Z tych, które przeprowadziłem do tej pory, no nie są kolorowe. Nie są kolorowe. Nigdy nie wyszło tak, badamy 10 patogenów, w tym mykoplazmę i chlamydię.
Zawsze coś wyjdzie, tak? Jednak to zawsze to jest takie ogólne, natomiast bardzo niepokojące jest to, że wychodzi coraz częściej chlamydioza. To, co hodowcy nazywają często ornitozą, jest właśnie wywoływane, ta choroba, która jest, można powiedzieć, zarejestrowana pod nazwą ornitozy, jest wywoływana przez chlamydię, Chlamydia psittaci, i jest to zoonoza, czyli jest to choroba, która jest niebezpieczna dla człowieka.
Tak jest.
To jest dla mnie bardzo niepokojące, że coraz częściej właśnie ta bakteria wychodzi. Hodowcy nie zdają sobie sprawy z tego, tak? Czyszczą gołębnik tak, jakby wszystko było ok, kurz się unosi, no i wdychają te patogeny, tak?
Wdycha, tak.
Później objawy grypopodobne, objawy zapalenia płuc. Bardzo często właśnie chlamydia wywołuje zapalenia płuc, z tym, że no jest to bakteria, która jest bardzo cierpliwa. Ona się rozwija w momencie, kiedy jest spadek odporności, kiedy załóżmy jeszcze wpadnie jakiś inny wirus, no wtedy w komitywie potrafią naprawdę zrobić spustoszenia. Także no
Czyli ona gdzieś tam może sobie tak w pewnym sensie ukryciu być i po prostu, nie wiem, przychodzi jakiś rzeczywiście czynnik chorobowy, tak, nie wiem, jakiś właśnie, nie wiem, wirus inny, tak, jakaś bakteria, grzyb może, tak, albo coś takiego i osłabiony jest organizm i wtedy się...
tak. No dokładnie. To znaczy tu te akurat mykoplazmy, chlamydie są czynnikami powodującymi coś takiego jak taka jest jednostka chorobowa, która została przypisana jakby chorobą zawodową dla osób, które się zajmują hodowlą wielkotowarową drobiu, indyków, kurczaków, gęsi, kaczek. Jak nazywa się choroba płuco farmera, tak? Generalnie no te patogeny łącznie z kurzem potrafią no, zmienić nasze płuca w sito. Tak, obrazując. Dobra, ale już nie straszymy. Chciałbym, żeby właśnie hodowcy częściej wykonywali te specjalistyczne badania, żeby nawet zadbać o swoje zdrowie. Tak?
Też mieć tą świadomość też, nie? Ludzie.
Zdrowie ptaków ważne, ale zdrowie człowieka jest najważniejsze. Ok, skończyliśmy na olejkach eterycznych, na witalności. Jeszcze taki fajny preparat, który też ma swoich zwolenników, to jest Iron Liquid Speed. To jest preparat, który jest bogaty w bardzo łatwo przyswajalne związki żelaza, kobaltu i miedzi. Jak zapewne, tak chociaż pokrótce, wiadomo, że żelazo jest potrzebne do tego, żeby była odpowiednia ilość czerwonych krwinek, tak, żeby regenerować te czerwone krwinki. Czerwone krwinki, w skład czerwonych krwinek wchodzi hemoglobina, hem, czyli jest to powód do podania, żeby właśnie zregenerować ten układ czerwonokrwinkowy. Pozostałe preparaty są to preparaty na bazie olejków eterycznych, oregano extra, tak, preparat, który bardzo fajnie wpływa na perystaltykę jelit, generalnie wzmaga pasaż treści pokarmowej. Pomocny przy wszelkiego rodzaju zaburzeniach typu zapalenie wola, typu zatrzymanie właśnie pracy jelit. Właśnie tutaj często to zapalenie wola powstaje jako skutek tego, że jelita stają. Żołądek często jest przeładowany, żołądek, można powiedzieć, jest obarczony zbyt dużą ilością karmy, nie przepuszcza dalej treści pokarmowej do jelit, no i tym samym wole zostaje przeładowane i we wolu zaczynają się procesy metaboliczne niekorzystne, które powodują zapalenie wola, no i generalnie mamy problem, który często jest mylony z adeno.
Z adeno właśnie.
Tak. Także no tutaj,
I tutaj to jest po prostu czynnik, który spowodował hodowca, tak naprawdę doprowadzi do tego poprzez no gdzieś na przykład nieuważne gdzieś tam ukarmienie tych gołębi, gdzieś tam.
to znaczy no tutaj jeśli chodzi o ten syndrom zapalenia wola, czynników może być wiele, może być karma, tak, może być zbyt duża dawka białka, może być duża dawka węglowodanu, bo to nie jest kwestia tylko, że to jest białko głównym czynnikiem, ale istotny jest też stres, tak? Istotny jest stres, bo szczególnie ta choroba, to zapalenie wola bardzo często pojawia się w gołębiach młodych, na pierwszych treningach, na pierwszych wypuszczeniach. Gdzieś pojawi się jeszcze jakieś przepłoszenie przez jastrzębia. Mamy od razu, można powiedzieć, zatrzymanie pracy jelit, cały system siada, zapalenie wola. I jeśli dobrze w czasie zareagujemy, Może być ta sytuacja opanowana, natomiast jeśli będziemy szukali zbyt długo i będziemy tutaj ratowali różnego rodzaju adenokoli, srutututu, czy tak, tego typu preparatami, tak, które nie mają nic związanego z leczeniem adeno, ani z chęcią pomocy, no po prostu możemy większość stada położyć.
No, większość stada tak naprawdę się pozbyć. No to tutaj właśnie, żeby zapobiec temu, tej sytuacji właśnie, to tym młodym, nie wiem, warto właśnie ten Oreganomix podawać przed takimi lotami już, czy to właśnie działać, jak już się to stanie?
To znaczy, jeśli chodzi o, bo zeszliśmy, to chyba było jedno pytanie zadanych przez
Mhm. Mhm. Hodowców tutaj, tak.
hodowców, tak, pod twoim postem. To znaczy może nie, że nie przygotowałem się, ale to zupełnie inna grupa preparatów. Także jeśli chodzi o zapalenie wola, tak jak mówię, no nie przygotowałem tutaj tego asortymentu na zapalenie wola. Twoje pytanie wywołało te dwa preparaty, które ja zalecam na stosowanie i to nie w momencie, kiedy już zapalenie wola powstanie.
Tylko.
Musimy działać wcześniej, musimy tą, że tak powiem, prewencję wprowadzić i te dwa preparaty, czyli Protemix Col i Protemix ACCU, są to preparaty, które można powiedzieć stworzyłem w celu zabezpieczenia ptaków przed zapaleniem wola. Nie ma tutaj żadnych, że tak powiem, cudów. Jest to tylko i wyłącznie sposób zabezpieczania przed toksynami, zabezpieczania przed tymi substancjami, które mogą wywołać to zapalenie wola, przed zbyt dużym obciążeniem białka i wprowadzeniem takiej korzystnego środowiska we wolu, generalnie w całym przewodzie pokarmowym. Bazują generalnie na krzemionkach i na węglu. Również tutaj dodane są kwasy tłuszczowe otoczkowane i siarczan miedzi otoczkowany, czyli tutaj zakres działania również rozszerza się na rzęsistka grzyba w obrębie jelit, jak również siarczan miedzi w formie pięciowodnej zabezpiecza cały przewód pokarmowy, praktycznie od wola do kloaki.
Mhm. Mhm.
Także no to są takie preparaty na zabezpieczenie przeciwko zapaleniu wola. Są tutaj też wyciągi roślinne, które właśnie też stymulują sekrecję, które stymulują perystaltykę. Bardzo dobre opinie. Natomiast jeśli jeszcze chwilka, oregano, jak najbardziej wspomniałeś, to jest ten preparat, który wzmaga perystaltykę.
Mhm. Mhm.
Jest on pomocny w momencie, kiedy już się to zapalenie wola pojawi. Przeciwdziałać zapaleniu wola można jeszcze w różne sposoby, tak? Można podać wodorowęglan sodu, tak? Czyli sodę oczyszczoną. Można podać krople żołądkowe, najlepiej z papaweryną, żeby uwolnić tą treść pokarmową, żeby znaczy przyspieszyć ten pasaż treści pokarmowej w jelitach.
Mhm.
Także tu trzeba mieć wyczucie i trzeba, nawet bym powiedział, czasami sprawdzić, czy ta wydzielina, czy ta zawartość, treść pokarmowa w wolu jest kwaśna, śmierdząca, tak? No tutaj dużo jednak na hodowcy duża odpowiedzialność spoczywa. Także to na temat zapalenia wola, tak?
Myślę, że ten temat właśnie będzie się teraz też przewijał.
Będzie się pojawiał i to dosyć często.
Będą ciepłe dni, tak, gdzieś tam będzie to się często przejawiać właśnie, więc fajnie, że też ten temat tutaj poruszyliśmy odnośnie właśnie pytania tutaj hodowcy.
Dokładnie.